5,5 hektara działki zlokalizowanej w bardzo dobrym miejscu z infrastrukturą, która umożliwia realizację największych inwestycji. 40 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni brutto, 20 tysięcy powierzchni netto, 50 tysięcy serwerów o łącznej mocy ponad 40 megawatów. Infrastruktura czy inwestycja, która jest przyjazna ekologicznie.
Najbardziej cieszę się z tego, że przyjęliście istotną kwestię, jaką jest zielona energia. To jest szalenie ważne i bardzo mnie cieszy to, że przy takich dużych kubaturach, przy takiej energochłonności waszego przedsięwzięcia zadbaliście również o to, żeby ta energia pochodziła z zielonych źródeł.
Jakość tej inwestycji spełnia najwyższe standardy bezpieczeństwa. Atman chce być częścią tego sukcesu i właśnie dlatego realizujemy tą inwestycję tutaj.
A my się cieszymy, że Atman dołącza do grona przedsiębiorstw rozpoznawalnych na rynku międzynarodowym, a łączących się z Ożarowem Mazowieckim.
This is not the end of the story. This is the beginning of the story, the transition of Atman into a world-class data center operator, and they will be headquartered in Poland, but we want them to serve the entire Central and Eastern European region. And I'm looking forward to growing that with everybody here, with the Atman guys and Goldman Sachs, as well as all the local people here in Poland.
Trzeba wbić łopatę. Let's do some work.